Witamy Państwa bardzo serdecznie na dzisiejszej konferencji, proszę Państwa, zorganizowanej z okazji Światowego Dnia Walki z Rakiem. Jest to wspólna inicjatywa Zarządu Powiatu Tomaszowskiego, Tomaszowskiego Centrum Zdrowia, jak i również Tomaszowskiego Stowarzyszenia Amazonek. Drodzy Państwo, bardzo się cieszymy, że tak licznie zgromadziliście się na tej konferencji i że są z nami wyjątkowi goście. Witamy bardzo serdecznie pana profesora Zbigniewa Morawca. Proszę Państwa, pan profesor jest wieloletnim kierownikiem Kliniki Chirurgii Onkologicznej Wojewódzkiego Wielospecjalistycznego Centrum Onkologii i Traumatologii w Łodzi. Jeszcze raz duże brawa tutaj dla pana profesora. Jest nam bardzo miło gościć na tej dzisiejszej konferencji panią doktor Marię Błasińską-Morawiec, która jest lekarzem onkologiem i również to wieloletnie doświadczenie w pracy w tym właśnie tutaj szpitalu, no, pozwala nam sądzić, że to będzie wyjątkowo ciekawa konferencja. Proszę Państwa, te doświadczenia tych wszystkich, którzy na poziomie nie tylko województwa, ale też całego kraju przybywali do Państwa się leczyć, no będą czymś wyjątkowym, co chcemy usłyszeć i co chcemy po prostu w swoim życiu i naszych rodzin wykorzystać. Jest nam bardzo miło gościć pana doktora Jana Morawca, który jest kierownikiem oddziału chirurgii onkologicznej z pododdziałem chirurgii ogólnej w Szpitalu Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji w Łodzi. Także bardzo serdecznie witamy. Drodzy Państwo, jest z nami obecny pan doktor Paweł Wędzikowski, lekarz urolog, kierownik bloku operacyjnego w naszym Tomaszowskim Centrum Zdrowia. Witam bardzo serdecznie księdza Grzegorza Hirka, który jest psychoonkologiem, dyrektorem hospicjum w Tomaszowie Mazowieckim i proboszczem mojej parafii, tam gdzie mieszkam. Ksiądz proboszcz zawsze się przyznaje do mnie, ja również chciałbym to podkreślić i myślę, że mieszkańcy Tomaszowa i powiatu tomaszowskiego wiedzą, że w ostatnich latach to jest taka postać wyjątkowa, która angażuje się w pomoc tym wszystkim w dramatycznych sytuacjach, właśnie przede wszystkim chorych na nowotwory. Witam bardzo serdecznie panią Zofię Myśliwiec z Tomaszowskiego Stowarzyszenia Amazonek, która Będzie jednym z dzisiejszych prelegentów. Bardzo serdecznie witam również panią doktor Monikę Białas, kierownika administracji rozwoju Tomaszowskiego Centrum Zdrowia. Witam współgospodarzy. Zatrzymałem się troszeczkę tutaj w czasie. Wszyscy znamy pana profesora Wiesława Chudzika, prezesa Tomaszowskiego Centrum Zdrowia. I to, co proszę Państwa jest ważne, pan prezes zawsze pozytywnie odpowiada na wszelkie inicjatywy, które mogą być przydatne tutaj dla mieszkańców powiatu tomaszowskiego, dla potencjalnych pacjentów, także ta inicjatywa jest mu wyjątkowo droga. Witam bardzo serdecznie zastępcę prezesa Tomaszowskiego Centrum Zdrowia, panią doktor Anetę Czupryniak. Witamy serdecznie. I prosimy pani doktor troszeczkę bliżej tutaj do nas. Proszę Państwa, jest z nami obecna pani Elżbieta Gałek, prezes Tomaszowskiego Stowarzyszenia Amazonek. Jest również obecna pani Maria Szczygieł, prezes Stowarzyszenia Emerytów, Rencistów i Inwalidów. Jest także obecna pani Donata Domańska, prezes Związku Emerytów, Rencistów i Inwalidów. Proszę Państwa, ta inicjatywa, no mamy taką nadzieję, że to nie będzie jednorazowa konferencja, że będziemy mogli Państwa częściej gościć w naszych tutaj progach Starostwa Powiatowego i podejmować trudne, niełatwe tematy dotyczące naszego zdrowia. Ale drodzy Państwo, to co jest istotne, to co jest ważne, nie byłoby tej inicjatywy, gdyby nie pan Michał Czechowicz, członek zarządu powiatu tomaszowskiego, który na co dzień zajmuje się zdrowiem, tak naprawdę odpowiada za sprawy naszego szpitala. Także panie Michale, bardzo dziękuję za podjęcie tej inicjatywy. Chciałbym gorąco i mocno przywitać tomaszowskie media, dzięki którym, proszę Państwa, kilkadziesiąt tysięcy mieszkańców powiatu tomaszowskiego obejrzy tą konferencję i to nie raz, nie dwa, ale ona będzie wielokrotnie, wielokrotnie wznawiana i będzie możliwość obejrzenia przez tych wszystkich, którzy chcą usłyszeć o tematach związanych z jakże ważną sprawą związaną z onkologią, bo to trzeba o tym mówić na co dzień, trzeba przypominać, to nie powinny być takie jednorazowe spotkania. Tutaj nasi wspaniali prelegenci powiedzą, jak dzisiaj wygląda ta sytuacja w ramach tej choroby, ale wszyscy słyszymy, że tych przypadków związanych z zachorowaniem na nowotwory niestety, ale przybywa. I ta konferencja, która ma być pewnego rodzaju profilaktyką, Jeżeli zostanie dokładnie przeanalizowana przez tych, którzy są dzisiaj obecni na tej sali, jak i również przez tych, którzy będą jej słuchali za pośrednictwem środków masowego przekazu, mam nadzieję, że przyniesie określone efekty. Także bardzo serdecznie dziękuję naszym mediom raz jeszcze, że jesteście z nami w tych bardzo ważnych, istotnych sprawach związanych z powiatem tomaszowskim. Drodzy Państwo,